Reinwestować. No oni są, oni są niszczeni. No dziesiątki tego typu podaję specjalnie takich najpopularniejszych argumentów, które jednak były obudowane pewną teorią, to często byli nobliści. Wszystkie rzeczy związane, Carrère d'Encausse, l'Empire éclaté, prawda, imperium, które się rozpada, to, że Związek Sowiecki rozpadnie się na skutek tego ciśnienia ruchów narodowościowych. No te wszystkie elementy z naszego wydawnictwa do dziś wydawane jest jedno pismo, pismo Obóz. Myśmy nie robili jego redakcji, myśmy ją przejęli, zapewniliśmy jej tylko infrastrukturę wydawniczą. To pismo do dziś się ukazuje i do dziś ma znakomite publikacje, to prowadził Andrzej Ananicz. Ja uważam, że to są rzeczy, które były, to są pewne elementarne myśli, bo ja nie uważam, że to jest kwestia naszej pracy, elementarne myśli i elementarne lektury, które były zaniedbane. Mówiłeś, Andrzej, o wykształceniu. Ja powiem tak od strony zawodowej. Pamiętam, kiedyś przeczytałem jakiś tekst chyba Mieroszewskiego w Kulturze Paryskiej, że my w komunizmie jesteśmy po prostu do tyłu o dwadzieścia pięć trzydzieści lat. Nie sposób tego nadrobić. Ja mogę po dwudziestu latach wolnej Polski powiedzieć, że w mojej dziedzinie, że jestem w miarę pracowitym samoukiem w architekturze, do dziś nie wydano dwunastu książek do piętnastu, które poruszyły architekturę światową i animowały w ciągu ostatnich czterdziestu lat. I my jak małpy, jak małpy, jak papugi powtarzamy jakieś gesty, ruchy, kompletnie bez zrozumienia. My nie rozumiemy, czym jest własność w planowaniu. My nie rozumiemy, jak krążą różne prądy estetyczne. My tylko jak małpy powtarzamy je według żurnali. I w związku z tym uważam, że to jest podstawowa rzecz, którą wtedy powinniśmy byli zrobić. Powinniśmy byli myśleć o tym, jak będzie zorganizowane to nasze państwo. Ta krowa, pisał Mieroszewski, będzie nasza, to jest nasza krowa. Tymczasem do ostatniej chwili przed okrągłym stołem mówiło się tam, jak to się mówiło, te, te wszystkie rewindykacje, które były ubrane, indeksacja, o, indeksacja, pamiętam awanturę z tego czasu, indeksacja. Wszystkie tu za chwilę ta, ta cała indeksacja i te bzdury socjalistyczne będą na naszej głowie. No i za chwilę się znalazły na naszej głowie, się rakiem z tego wycofaliśmy. Zamykam się. Chcę powiedzieć, nie, nie jest to kwestia wielkich rzeczy, tylko paru najważniejszych. I tych paru najważniejszych nie umieliśmy spopularyzować, nie wpuściliśmy ich w krwiobieg myśli społecznej i do dziś za to płacimy, dlatego że już nasze pokolenie przez to nie przeszło, już pokolenie naszych dzieci przez to nie przeszło i za to płacimy. I dlatego mamy dzisiaj taką prasę i taką publicystykę, bo nie mamy i nie znamy elementarza. Po prostu elementarza. I tego niestety się nie nadrobi.
Panowie.
Przepraszam, że nie powiedziałem tego po południowo-koreańsku, ale nie umiem, w odróżnieniu od Andrzeja.
Panowie, trochę właśnie na temat decyzji, decyzji o, o tym, dlaczego ta książka, a nie inna.
No dobrze, to może w paru zdaniach o kręgu. Tu było łatwiej, bo o tyle, że wśród, że tak powiem, menadżerów kręgu prze, prze, przeważali historycy. Nie chcę przez to powiedzieć, że chciałem zdyskredytować wartość, nie wiem, głównych nurtów marksizmu, czy, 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 czy Gombrowicza, no bo wydawaliśmy jedno i drugie również. Niemniej jednak ta historia zawsze była dominująca w naszym repertuarze. No i myślę, że mieliśmy nie najgorsze rozeznanie w, w tym, czego tak zwana publiczność czytająca oczekuje. Niekoniecznie tylko zasypywania tych białych plam, prawda, i publikowania prawdziw, tak zwanych prawdziwych wersji historii. Generalnie mogę powiedzieć tak, z rzeczy, któreśmy wydali zarówno z historii tej trochę dalszej, jak i nowszej, największe powodzenie miał chyba tak podręcznik Andrzeja Alberta, czyli Wojciecha Roszkowskiego, dwutomowy, powtórzony zresztą potem parę, wielokrotnie w, w Niepodległej Polsce, w różnych wariantach. Książka Tima Gartona Asha o Solidarności, podobna książka Jerzego Holzera, piętnaście tysięcy egzemplarzy, szesnaście jakoś tak. Ale na przykład również książka Krystyny Kersten Narodziny systemu władzy. Świetna i zapomniana już chyba trochę rzecz o narodzinach P R L-u. Więc myśmy mniej więcej mieli orientację, co, co należy wydawać. Nie mieliśmy z tym, z tym takiego problemu. Nie musieliśmy, jeżeli coś musieliśmy rozstrzygać, to to, czy jakaś książka pójdzie wcześniej czy później. O, to były nasze główne problemy. Chciałem tutaj powiedzieć o jeszcze jednym dylemacie, przed którym stawali chyba wszyscy historycy, wszyscy wydawcy niezależni, o czym mówił chyba zresztą Sławek przed chwilą, mianowicie o tym, na co położyć większy nacisk, czy na wydawanie rzeczy, powiedziałbym, bardziej bieżących, bibuły prasy niezależnej, czy też bardziej książek o znaczeniu, no, o większym horyzoncie czasowym. No, myśmy zdecydowanie wybrali ten drugi wariant, co nie znaczy, nie, nie, nie wydawaliśmy bibuły. Przez pierwszy rok stanu wojennego przez Krąg przechodziła prawie połowa prasy w regionie Mazowsze, prasy niezależnej. Ale uznaliśmy potem, że należy oddać to pole innym i się skoncentrowaliśmy na, na książkach, bo wszyscy razem uważaliśmy, czy prawie wszyscy w kręgu, że, że to z naszego punktu widzenia jest jednak ważniejsze, taka długofalowa praca, nie, nie chcę powiedzieć organiczna, ale w razie taka długofalowa praca edukacyjna. O, może tak.
My żeśmy, my żeśmy mieli pewnie najprostszą sytuację. U Sławka monarchia oświecona,
Konstytucyjne.
a u nas był dualizm. Prosta, prosta sprawa z moim e, przyjacielem, znakomitym poetą Jarkiem Markiewiczem, ponieważ my żeśmy od początku nastawili Przedświt na wydawanie generalnie literatury, choć nie ukrywam, że największy nakład, największy sukces to nie była książka z zakresu literatury pięknej, bo to była, bo to byli oni, Teresy Torańskiej, w porównywalnym nakładzie do e, waszego sukcesu. Ale my żeśmy nie mieli w gruncie rzeczy nigdy dylematu i nie wiem, czy choć raz między, między Jarkiem a mną powstał jakikolwiek spór na temat, na temat książki, ponieważ no Jarek, Jarek był znanym poetą od, od bardzo, bardzo wielu lat. W związku z tym w gruncie rzeczy byliśmy w tym środowisku umiejscowieni jakby od początku, a ponieważ my żeśmy się przyjaźnili dużo wcześniej, w związku z tym ja też funkcjonowałem od, od wielu, wielu lat w, w kręgu osób, powiedzmy, z ówczesnego Związku Literatów Polskich. I do nas ludzie bardzo często sami przynosili, ponieważ nas znali, przynosili teksty. I chyba mieliśmy podobny dylemat jak Andrzej, to znaczy co, co najpierw, co potem. I zawsze, że tak powiem, brakowało nam nie książek, nie, nie pomysłu na nie, tylko oczywiście papieru i mocy, żebyśmy mogli wydać więcej. Tylko tyle.
Z Nową było trochę inaczej, no, ponieważ Nowa była praktycznie pierwszym wydawnictwem, w związku z tym na samym początku uznaliśmy, że trzeba próbować wydać wszystko, co nie zostało wydane i było zakazane. To, to była taka maksymalistyczna formuła. Na szczęście to się szybko potem zmieniło, ponieważ pojawiła się konkurencja. Ale tak z dzisiejszej perspektywy patrząc, to Nowa opublikowała ponad pięćset tytułów książek.
Brała udział w wydawaniu kilkunastu periodyków. Przy okazji Nowa również wydawała kasety, audiokasety wideo. Z tych tytułów było odpowiednio tam dwadzieścia kilka filmów, trzydzieści kilka kaset audio z audycjami, również i ze słuchowiskami typu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery Orwella. I chciałbym tutaj jedną taką istotną rzecz powiedzieć, że szczególnie w latach osiemdziesiątych podziemny ruch wydawniczy był niesamowicie konkurencyjny. To jakby w dzisiejszych kategoriach rynkowych, prawda, to w bardzo pozytywnym znaczeniu, my tutaj jak siedzimy razem, to byliśmy również konkurentami, prawda? Znaczy każdy z nas, przynajmniej ja, z zazdrością patrzyłem na